Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu jakby nawiązać do poprzednich jakichś audycji i powiedzieć o czystości, ponieważ no, dzisiejsza audycja się nazywa Spluwaczki, no i jest to też pewien taki yy, powiedzmy synonim, że jak były spluwaczki, to było troszeczkę czyściej na chodnikach. Muszę powiedzieć, że niedawno byłem na wycieczce w Wolsztynie i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym, że oprócz tego, że jest to wspaniałe małe miasteczko, to nie widziałem ani jednego odchodu od psa. Muszę przyznać, że śliczne, czyściutkie miasteczko i trzeba by się dowiedzieć, jak oni to robią, bo ja tutaj mając galerię na ulicy Różanej, to czasami aż wstydzę się, że mam galerię przy takiej ulicy, ponieważ bardzo dużo osób wyprowadza swoje psy właśnie na Różaną. Bardzo często ludzie, nie chcąc na ulicy Słowiańskiej czy na Nowym Rynku pokazywać się z papierosem, przychodzą palić na ulicę Różaną i wtedy te, że tak powiem, pety po nich zostają. Już nie wspomnę o innych nieczystościach, ale wróćmy do spluwaczek. No, trafiła mi się niedawno bardzo ładna tabliczka. Nie pluć na posadzkę. Jest to związane z tym, że było kiedyś takie coś, że należało pluć tylko do spluwaczki i tutaj pisze, że winny plucia na podłogę podlega karze policyjnej. No, grzywna do sześćdziesięciu złotych, to naprawdę jest spora grzywna. Tą karteczkę wydrukowała drukarnia leszczyńska. Tutaj oczywiście mamy różne rozporządzenia, o co tutaj chodzi, ale pozwolę sobie, po drugiej stronie mam takie rozporządzenie policyjne dotyczące obowiązku ustawiania spluwaczek oraz zakazu plucia w lokalach publicznych. No i właśnie jest tutaj to rozporządzenie, wydał je w dwudziestym piątym roku wojewoda Bniński, ale bardzo jest ciekawe, że tutaj właśnie jest napisane: we wszystkich lokalach publicznych, w których publiczność się gromadzi, przebywa lub zatrzymuje, ustawione być powinny spluwaczki dostatecznej ilości, napełnione wodą, zaprawione środkiem odkażającym. Przepis ten dotyczy w szczególności hoteli, gospód, restauracji, jadłodajni, cukierni, kawarni, kawiarni, wyszynków, pensjonatów każdego rodzaju, teatrów, kinematografów, wszelkiej widowni w ubikacjach zamykanych, miejsc sprzedaży każdego rodzaju, biur prywatnych zatrudniających obcych pracowników oraz fabryk. Oczywiście cały czas jest, mówię, że jest zakaz tego plucia. No, mówimy cały czas o spluwaczkach. No, nie mam porcelanowych spluwaczek, ale tak wyglądały spluwaczki. Były oczywiście robione w różnym okresie. Tu już jest robione przez wytwórnię Silesię e, Made in Poland, czyli jest po wojnie robione, bo ja jeszcze pamiętam e, na początku lat sześćdziesiątych, w połowie lat sześćdziesiątych w szpitalu W Poznaniu stały na korytarzach tego typu spluwaczki i było to używane. No, te spluwaczki są już takie troszeczkę ruszone zębem czasu, wiadomo, jest emalia, obija się to, ale tego typu rzeczy tutaj były. Ja już kiedyś pokazywałem taką pracę magisterską pani, która pisała właśnie o, o y, różnych wyrobach wałbrzyskich i tutaj możemy zobaczyć, y, oczywiście cały tytuł jest Spluwaczki i na tych tutaj ilustracjach możemy zobaczyć, że były spluwaczki porcelanowe, piękne. Tu jest biblioteka, gdzie jest pokazane na dole, że pod stołem jest spluwaczka, czyli w żadnym wypadku nie wolno pluć na posadzkę. I tutaj są pokazane kolejne spluwaczki, to są już w zasadzie dzieła sztuki. Myślę, że w niektórych domach one funkcjonują jako popielniczki albo wazony i nikt nie zdaje sobie sprawy, że są to spluwaczki. No tutaj kolejne takie porcelanowe naczynia, tutaj z katalogów specjalne są strony i można zobaczyć, jaka była, powiedzmy, jakie było bogactwo wzornictwa, jeżeli chodzi o spluwaczki. I ja myślę, że gdybyśmy pamiętali o tych zwyczajach, gdybyśmy mieli przed oczami nie pluć na posadzkę i byłoby więcej takich tabliczek, to może i ta Różana by była bardziej czysta, może to nasze miasto byłoby czyste, bo powiem szczerze, że tak w niedzielę rano przejść po deptaku i zobaczyć, jak wygląda przed niektórymi sklepami, które są otwarte całodobowo i jak wygląda w ogóle, e, powiedzmy, no, dzielnica żydowska, która jest w zasadzie no, cała zaminowana i ciężko jest przez nią przejść. Także chciałbym się włączyć w dyskusję na temat czystości miasta Leszna. Wspominałem już kiedyś, jeżdżę na targi staroci do Świdnicy. Tam o godzinie szóstej wpuszczają nas na plac, a o godzinie piątej przychodzi w niedzielę ekipa i sprząta cały rynek, żebyśmy my mieli czysto i wtedy się czujemy, że jak wyjeżdżamy stamtąd, to też zostawiamy po sobie czysto, bo mieszkańcy nas witają czystym miastem. Także zastanówmy się za każdym razem, jak rzucamy coś na ziemię, jak zostawiamy po naszym psie jakiś odpad, że to inne osoby będą widzieć i to źle świadczy o naszym mieście, czyli zachowaj czystość i nie pluć na posadzkę. Dziękuję.